Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie z Tymonem w Cave Warsy.
Siema.
I na 10 like będzie następny film. Więc no. Z tej serii. Inaczej będzie inna seria. Więc idziemy. Uuu, czekamy.
O, dobra. Wygram.
Okej.
Dobra, szybko crafting, nie ma craftingu, co jest?
Oraz lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, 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 szybko. Nie wiem, ja tu kopię żelazo sobie. Dobra, chodźmy.
Ktoś mnie podjeżdża chyba.
No to uważaj tam. O nie!
O nie.
Diament! Diament! Dwa diamenty! Perfekt!
Dedłem. Nie no, wkurzę się zaraz.
To fajnie. Co ty z siekierki grasz? Chodź tu. No co? No co? Aaaa! Nie umiem się bić. O nie, wodę mam.
Dobra.
Nie. Tak, ja widzę twój nick.
Też słyszę wodę. O, ja też twój nie widzę. A może nikt nas nie zbanuje?
Nie, Tymon. Niestety życie nie jest takie proste.
Szkoda.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, muszę stąd zablokować go. Ała! Granica, no co?
No.
Ach.